Cześć! Witamy na kanale Książki dla Ancymonka. Ja jestem Lila, a to jest mój synek Pawełek. I razem będziemy polecać książeczki, które warto kupić dla takiego maluszka. Ponieważ jest to pierwszy filmik, to tak naprawdę dzisiaj chcemy się przywitać. Chcemy wytłumaczyć, dlaczego będziemy nagrywać taki kanał. Otóż tak, po pierwsze, na rynku jest bardzo dużo książeczek, a niestety nie wszystkie są wartościowe, nie wszystkie są dopracowane tak, jak mogłyby być. No i my chcemy właśnie polecać te, które na pewno warto kupić, które, które będą zadowalać nas pod każdym kątem. Drugi powód, żeby nagrywać te filmiki, jest taki, żeby zatrzymać chwilę. Ja w tym momencie jestem na urlopie macierzyńskim. Bardzo cieszę się, że mogę być w domu. Doceniam to, że mogę być ze swoim synkiem. Ale mam świadomość tego, że ten czas bardzo szybko leci i wiem, że za chwilę mój synek już będzie całkiem innym dzieckiem, będzie się rozwijał, będzie rosnął. A takie filmiki są idealne, żeby właśnie zatrzymać chwilę, żeby wrócić e, wspomnieniami e, do tego momentu. E, a po trzecie, może krótko opowiem, e, czym zajmuję się e, zawodowo. Otóż e, można powiedzieć, że ja mam takie różnorodne e, wykształcenie humanistyczne, ponieważ skończyłam edukację artystyczną w zakresie sztuk plastycznych, e, skończyłam e, filologię polską e, ze specjalnością logopedia, e, a także gdzieś pomiędzy jeszcze zrobiłam terapię zajęciową. Mm. I tak się ta moja droga zawodowa poukładała, że trochę pracowałam w przedszkolu, trochę pracowałam w szkole, ale najwięcej czasu spędziłam w bibliotece. I tak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby troszkę pogadać, troszkę porecenzować, żeby jak już wrócę do pracy, po prostu będzie mi łatwiej polecać różne perełki wydawnicze naszym małym czytelnikom, ich rodzicom. I tak sobie pomyślałam, połączymy te wszystkie rzeczy. Ja oczywiście nie spodziewam się, że tu będzie <laughs> dużo oglądających. Jak ktokolwiek w ogóle zobaczy ten filmik, te filmiki, to będziemy się z Pawełkiem cieszyć. Ale tak jak mówię, bardziej robimy to dla siebie, po to, żeby była pamiątka, po to, żeby mama mogła sobie pogadać. A jeśli komuś pomożemy w doborze odpowiedniej książeczki, no to oczywiście bardzo będziemy się cieszyć.